Więc jak graliśmy z Rezim, to śmialiśmy się ze Stewarta, jak graliśmy z kimś innym, to śmialiśmy się z kogoś innego i to jest chyba logiczne, nie? No. Więc, no nie wiem, no ja mogę, kurwa, wiesz, no uważam, że jest to trochę krzywdzące, bo ten film zobaczy z 15 milionów, kurwa, wyświetleń będzie miał. Myślę, że w swojej historii to jest na pewno jakiś krok milowy, jeśli chodzi o pojebany zasięg. Będzie go widzieć cała Polska i no jeśli wprost sugerujesz, że ktoś wiedział i nie powiedział, to jest to głupie, no. Po prostu. Tak, i akurat trafiłeś z tą dwunastką i ze Stu. No ale kurwa, ale ty oglądałeś te odcinki, czy nie oglądałeś? Oglądałeś nasze live'y, czy nie oglądałeś? Nie możesz z jednej strony przychodzić i mówić, że jestem najgorszą osobą na świecie, bo kurwa krzyczałem do widza, że jego matka jest kurwą, a być może też miałem takie informacje, ty. No. Ja tylko przypominam, że w 2015 roku to ja mieszkałem w Hiszpanii i kurwa, no minąłem się parę razy z nimi. No. I o mnie, kurwa, łatwo jest wyciągnąć shota, jak podczas całej tej toksycznej atmosfery, która panowała wtedy podczas nagrywania odcinków, zażartowaliśmy sobie ze Stewarta, który otaczał się 14 czy 15 czy 16 czy 12-letnimi dziećmi i co chwilę były eventy, gdzie wiesz, ja to już tłumaczyłem, my jeździliśmy na event, na przykład na IEM, do nas podchodzili, kurwa, 15, 16, 17-letni widzowie, mężczyźni, a youtuberzy minecraftowi dostawali misie, kubki, laurki od takich małych dziewczynek. I wiesz, i to z jednej strony było urocze, bo te dzieci zazwyczaj były kulturalne, umyte i taka dobroć od nich biła, a nasi widzowie, kurwa, mnie pytali, czy mam im dać szluga, albo czy chcę wąchać z nimi mefedron, bo mieli takie zainteresowania. Więc ja w tamtym momencie mówię, kurwa ty, szkoda, że moja demografia, bo moja demografia przez 10 lat wskazywała, że mnie oglądało maksymalnie 8-9% kobiet. A ile z tego ludzie sobie zaznaczyli tak na pałę? W ogóle nie było dziewczyn. Dopiero jak ja zacząłem nagrywać vlogi, to chyba tam do 15 czy do 18 skoczyło. A kobiet zawsze było więcej. Kobiet zawsze było więcej na YouTubie. Nawet jak Freeze wtedy robił ten swój kurs, to tam chyba 53% to były kobiety u niego na kanale, nie? Bo kobiet ogólnie jest więcej. Więc analogicznie więcej ogląda YouTube'a, a też nie wszyscy mężczyźni wolą, nie wiem, oglądać potem kanały historyczne czy motoryzacyjne, a taki lifestyle to takie kobiece trochę jest, nie? Pod dziewczynki. Więc no uważam, że nie jest to okej. Nie jest to okej. Ja wiem, że Konopski mnie nie lubi i usilnie starał się pewnie coś wrzucić tutaj. No ale spoko, nie?
Przecież logiczne jest, że nawet jeżeli to wiedziałeś, to byś teraz się nie przyznał, bo wiadomo, że spadłby na ciebie duży hejt, stąd ludzie teraz knują, oczywiście nie sugeruję, że wiedziałeś, czy tam nie wiedziałeś. Ale okej, no to ja ci dam logiczny argument, dlaczego to w naszym mniemaniu był tylko mem. W tym okresie i wiele lat później mieszkała z nim jego montażystka, przyjaciółka i osoba, która miała najwięcej informacji od niego, czyli Sukanek. Więc jeśli ona w 2017 roku zaczęła nabierać podejrzeń i zaczęła się z nim konfrontować, jego najbliższa osoba, to skąd ja w 2015 roku, ja nie pamiętam, czy ja go znałem w tamtym czasie, czy z nim kurwa rozmawiałem, czy zacząłem z nim rozmawiać trochę później, bo myślę, że już mogliśmy się gdzieś przeciąć, to skąd ja bym miał mieć takie prywatne informacje? Prawda jest taka, i to też jest, no kurwa, no niestety, no taka jest chujnia, że w momencie, kiedy zaczęła mówić coś jedna osoba, to reszta to powtarzała. Czyli Gimper zaczął mówić o Miszorze i potem nam też się udzielały tego typu kurwa żarty. To, że najłatwiej jest kurwa potem zrzucić wszystko na mnie, że to ja kurwa zapoczątkowałem, kurwa i niszczyłem dzieciaka i tak dalej, jedyne co na mnie możesz znaleźć, to nagrywany o trzeciej w nocy odcinek, gdzie mówię takim kurwa w 4 decybelach, bo matka śpi za ścianą, jakiś kurwa żart, który nie jest nawet do końca wypowiedziany, tylko jest takim zalążkiem do żartu, no to trochę chujowo, nie? Ten żart się kurwa tragicznie zestarzał i tyle, no. Bo chuj się tłumaczyć idiotą, bo potem ja kurwa przez tego typu insynuacje, ja potem kurwa na Instagramie czytam, że jestem kurwa pedofilem i że trzeba mnie zabić, no kurwa, no. Mi się nie chce, wiesz, bo wiesz, powiedzą coś takiego o Fagacie. Czy Fagacie coś kurwa w życiu zmienia? Fagacie to coś w życiu zmienia? I tak kurwa większość osób wie, że jest pierdolnięta. Nic jej to nie zmienia. A ja kurwa potem jak idę odebrać kurwa dziecko ze szkoły, to być może kurwa jacyś rodzice oglądają ten film i kurwa na mnie patrzą jak na kurwa jakąś spierdolinę. Bo de facto na moje życie czy coś mi to zmieni? No kurwa nie. Ale ja nie jestem kurwa, wiesz, ja mam rodzinę i tak dalej i kurwa i ja rozumiem, że jakby fajnie zrobić content, kurwa, że się zapowiedziało, że będzie dużo wyświetleń i że ogólnie jest super i że jesteś kurwa papieżem internetu, tylko kurwa nie widzisz potem jak to oddziałuje na osoby trzecie. Więc jak masz jakiś dowód, że wiedziałem i nie powiedziałem, to go kurwa wrzuć.
Ale takie półprawdy i najlepsze jest to, że dosłownie 4 minuty wcześniej mówił, że na podstawie takich półprawd i złych interpretacji zdarzeń Distream był wyzywany przez Disowskiego. Ale już kurwa nie patrzy na mnie, że ja jutro pójdę odebrać Nikodema ze szkoły, kurwa, i będą na mnie matki 7, 8, 9 latek kurwa patrzeć, bo wszyscy zobaczą ten film. I na mnie kurwa będą patrzeć, bo była tutaj morda i on wiedział o pedofilii, ty. On wiedział o pedofilii. I ja kurwa będę tam stał, kurwa, jako ten, co wiedział o pedofilii. Czy mi ktoś to udowodni? No kurwa nie. Ale kurwa, czy będzie, no ale niesmak pozostanie. No. Ale to nie chodzi o to, żeby kurwa pozywać Konopa, tylko żeby w większym rozrachunku kurwa o czymś pomyślał. Więc no. I ja już mówiłem, tak, że wiele rzeczy kurwa głupich powiedziałem, ale też jakby miałem czas, żeby sobie to przemyśleć. Też jestem starszy od niego, więc niektóre rzeczy do niego nadejdą z czasem. Nie wiem, on być może ma dziewczynę, nie wiem, może ma dziecko w drodze, chuj wie. Może ma dwójkę dzieci, nikt o tym nie wie. Też jest taka możliwość, że chroni swoją prywatność, ale jakby dojdą do niego niektóre rzeczy, o których ja czasami mówię i które też źle robiłem, bo to też nie jest tak, że kurwa wiesz, że ja byłem super. Nie bez powodu mam tutaj młotek. Jakby ktoś przyszedł z starych czasów i musiałbym mu wybić ten tragiczny pomysł z głowy jakiemuś hejterowi. No, wiesz, o co chodzi. Napisz do niego, ja nie potrzebuję do niego pisać, no. Ja myślę, że on wystarczająco dużo, wiesz, widział, słyszał i ten. Więc no. Więc nie zarzuca się nikomu, kto z nim mieszkał, kto coś robił i tak dalej. No, jakiemuś ziomowi, co w Hiszpanii, kurwa, siedział i wyzywał ludzi przez telefon. Już wtedy mógł obnażyć pedofilię Stuarta. No. No. To czemu akurat w żartach zawsze padała ksywka Stuarta, na przykład Blowka czy Mandzio, który skoro śmialiście się z Minecraftowców. Ale każdy dostawał, stary, za swoje. Stewart dostawał za dzieci, Mandzio był gruby, SKKF był ćpunem, Blowek, nie wiem, Blowek chyba był kurwa po prostu taki nijaki, że o nikomu się nie chciało o nim mówić. Więc no. A mem z tego, że SKKF jest ćpunem, wziął się z tego, że kiedyś na PGA, ja nie pamiętam, który to był rok, ale przyszedł tak totalnie napierdolony i wszyscy się śmiali, że jest kurwa mefedroniarzem. Tak totalnie styrany i na potwierdzenie tego, ja nie wiem, czy Isamu ma jeszcze ten film na kanale, ale jak był pierwszy Diss Challenge, gdzie się ludzie wyzywali, to Isamu zdisował za to SKKF-a.
I zresztą z kolorowego vloga też się śmiali, że jest mefedroniarzem. Ja nie wiem, czy to była prawda. Ja nie wiem, czy to była prawda, ale mój pierwszy Diss Challenge też był o tym, że kolorowy vlog jest mefedroniarzem. Po prostu, kurwa, ludzie byli dla siebie toksyczni. No co ci mam powiedzieć? No. I tyle, no.
Przez tyle lat nikt tego nie poruszył. Jak tylko otrzymałem pierwsze sygnały i kropki rzeczywiście zaczęły się zbyt dobrze łączyć, to do was zaapelowałem o kontakt do potencjalnych ofiar. 2-3 tygodnie później i macie gotowy materiał. Jak chodzi o ludzi ze środowiska Stu, a szczególnie Dubiela, Lexi czy Fagaty, to brak mi słów. Ciekawe informacje i nowe głosówki na temat
No i to też jest niesamowite. I mnie, kurwa, stawiasz koło Dubiela, który był jego najlepszym przyjacielem, Fagaty, która, kurwa, w głosówkach mówi, że ruchał trzynastolatki. I chuj, tylko że potem, kurwa, do mnie ludzie mają problem. No lol.
Fagaty pokazał siebie ostatnio Druid.
Myślisz, że jak się to zgłosi, nie wiem, na policję, to oni zareagują? Czy to już nie jest, nie wiem, za późno? Czy ci ludzie, w sensie te laski by się nie musiały przyznać i w ogóle, czy... No nie wiem, co zrobić. Jak gdybym nie miała tego jebanego NDA, to on by był kurwa skończony. Od wczoraj to mi się chce żygać cały czas. Naprawdę mi się chce kurwa żygać, bo mi jest tak wstyd,
Pomawiając książula, robisz to samo, co Konop wobec ciebie. Ale ja go nie pomawiam! Ja powiedziałem, że w 2015, kurwa, roku, jak nagrywaliśmy Diss Challenge, to był taki mem, że jest, kurwa, mefedroniarzem. Ja powiedziałem, że nie wiem, czy był, kurwa, mefedroniarzem, ale sam do niego nawinąłem, kurwa, że na fecie lata, czy kurwa jakoś tak. No ja pierdolę, kurwa, ile wy macie, kurwa, IQ? Sam powiedziałem, kurwa, że jebaliśmy wszystkich za wszystko. Ja nie wiem, kurwa, wam naprawdę TikTok, kurwa, czy kurwa klefedron, kurwa, wam mózg, kurwa, wyżarło. Wy nie potraficie, kurwa, myśleć. Wy jesteście takimi pacynkami, ktoś wam, kurwa, rękę w dupę wsadza, kurwa, i wam steruje, ty. O, przeczytałem, idę napisać. Wyjmij kciuka, kurwa, bo mnie urwie. No ja pierdolę, ty. Mapety po prostu.
że to był mój chłopak, że ja pierdolę, serio, mi się chce żygać cały czas. Kurwa, i tak sobie
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.